D- do Euro Truck Simulatora dodali coś takiego jak Driving Academy. Dlatego dzisiaj sobie spróbujemy zdać za to za pierwszym razem. A ja witam was w trzecim odcinku po moim powrocie. E, zapra- zostawcie łapkę, suba, napiszcie komentarz, wbijcie na Discorda i na Instagrama. A my zaczynamy jeździć. Weźmiemy sobie jazdę po torze te testowym. Spróbujemy to zrobić. To nie jest łatwe. Ja już to nagrywam czwarty raz gdzieś. I niestety to będzie długie do nagrania pewnie. Więc włączamy silniczek. O, piękny dźwięk. Puszczamy z ręcznego, włączamy światła. No, teraz musimy zrobić stopniowy zakręt w lewo. Jazda po śladzie sy. Tu jest bardzo łatwo nie zdać. Jak ja to widzowie zdam za pierwszym, to, to ja jestem jakimś mistrzem, nie? Kartę rowerową zap... O! O! Prawie nie wyhamowałem. Dobra, w lewo skręt. Odcinek prostej, przygazujemy. Łatwe zakręty są trudne. Ale to już za chwilę koniec widzowie, więc coś dobrego. Ja to zdam za pierwszym, to jest Sigma. Trzecie jajko G G. Końcówka. Końcówka toru jest. Bo tutaj zaczynałem. Czekajcie, włączymy sobie to. Nie! Na samym końcu. Podjedziemy już tutaj, zobaczymy. Zobaczymy, czy zdane.
No nie. <laughs> To już tak ładnie by było. No to co? Trzecia, to druga próba. Skip. Włączamy silnik. Z kierunkowskazem teraz. O, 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 wyhamować trzeba. Teraz skręcamy w swoją prawą stronę. Wyhamuj, hamuj, hamuj. Hamuj, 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 hamuj. Hamuj wierzchek. Wiecie co? Wow. Czy ja wjadę w tą górkę? Wiecie co ja robię? Chyba wkurzyłem. Spróbuję tam jechać. Aha! No to zaczynamy od nowa. Tak ja wszystko musiałem w jednym kliknięciu to zrobić, nie? Jak nie? Jazda niewyznaczona. Bo najechałem na krawężnik. Jezu, widzowie, tego się nie da. Widzicie, jak ja się dla was poświęcam? Oho, o, o, o. Jest! Dobra, gazu. Nie, nie, nie wykręcę. Jak ja to zrobiłem przy pięćdziesięciu na godzinę? Co jest? Ten zakręt przy pięćdziesięciu jest ciężki. Zegarek z jakiegoś B M W.
W lewo. Um. Nie, do przodu, do przodu to mam podjechać, tak? Dobra, jak teraz to wychodzi. Tak! Możecie mówić co chcecie, to jest mega ciężki tor. Nie! Aaaa! Ja nie znam tego. Zacznij od nowa i już tam. E, E. No i wjeżdżamy na tor. Jakby ktoś powiedział mi, że ciężarówki mogą wkurzyć, to nigdy bym o tym nie pomyślał. Stopniowy zakręt w lewo, ślad S. Już ten tor na pamięć pamiętam, widzowie. Na chwilę na ręcznym będę latał tą ciężarówką i tyle. Nie, jak jeszcze raz nie zdam. Panie egzaminator, pan nie wie, kim ja jestem, nie? Papa. Pyk, cyk, myk. Dobra, pan egzaminator się nie zna, ewidentnie. To jedziemy. Ale wiecie co? Pewnie wcześniej nie mogłem. Jadę! A. Zabezpieczyć umiem, nie? Ej, teraz szczaiłem, co tu stoi. Teraz szczaiłem, co tu stoi. To żółte auto, co tu jest. Tak. Żółty. E, to jest Tesla. Nie szanuję Tesli. Włączamy gierkę.
Ej, zgasł. O, teraz było słychać. No, no, no. Badziew jakich mało to był. Oj, i teraz najechałem na krawężnik i mi zaliczyło, nie? Mam to gdzieś. Ej, sorry, skipnę. Cyk. Pa, i dojedziemy na koniec. Dobra, czekaj, gdzie jest taki płaskie podłoże, bo ja chcę driftem tu latać teraz. I pa co robię. I cyk. No to tak. Spróbujmy zobaczyć jazdę po ulicy. Dobra, tego się nie da zrobić. Dziękuję za oglądanie. No i widzimy się za już, miałem mówić za niedługo, jutro. Pa, pa!